Witam wszystkich w odcinku... Zamknij się telefonie, nie teraz. Witam wszystkich w odcinku 5 Tormentum Dark Sorrow, z tej strony Siriell. I kontynuujemy naszą podróż. Po wyeksplorowaniu pokoju, w którym... No cóż, do którego właściwie tylko musieliśmy wejść i nie było żadnego przejścia, no może poza przejściem do pokoju, w którym nie było nic w ogóle, tylko droga powrotna. Zejdźmy na dół. Ta bestia zaraz zdechnie, nic mi już nie grozi. O, pewny jesteś. Ale dostaliśmy monetę i możemy dać ją tej kobiecie. Dziękuję. Dzięki tym monetom moje dziecko może wejść na kolejne stopnie życia. Bądź wytrwały w swoich poszukiwaniach, o nieznajomy. Świetnie! Dostaliśmy kolejny szmaragd w kształcie łzy. I czas na umieszczenie. Droga do wolności stoi przed nami otworem. Idziemy.
Kim jesteś? Jak udało ci się stamtąd wydostać? Nie widziałem do tej pory, aby ktoś żywy opuścił mury zamku. Mówisz, że szukasz rzeźby ze wzniesionymi rękoma? Słyszałem o istnieniu kilku takich rzeźb, ale tak się składa, że jedna znajduje się w mojej <coughs> Przepraszam. Że jedna znajduje się w mojej rodzinnej wiosce, w Mroźnych Łzach.
No jasne. Fajnie. A mnie teraz coś skichnęło. I upadła mi nakrętka.
Nie jesteś jedyną osobą, która szuka tego miejsca. Wiele osób było tam przed tobą i źle to się dla nich skończyło. Zrozumiesz, o co mi chodzi, gdy dotrzesz już na miejsce. Ja natomiast wybrałem się aż tutaj w poszukiwaniu pomocy. Mojej wiosce grozi niebezpieczeństwo. Pojawienie się deszczu meteorytów na niebie zwiastuje nadchodzące cierpienie. Niestety, podróż do Mroźnych Łez musisz odbyć samotnie. Jednak z tego co wiem, jest tu gdzieś pociąg, który mógłby cię tam zabrać. I uważaj na siebie. To bardzo niebezpieczne miejsce, pełno obłąkanych istot.
No, dzięki za radę i za wskazówkę. Koło od wagonika, które możemy podnieść. No dobra, idziemy tu. Drzwi do tego... Co to jest? Przepraszam bardzo, ale co to jest? To jest po prostu...
Czy osoby tu wymienione zbudowały to miejsce, czy zostały tu pochowane? Dobre pytanie, czy to jest jakiś easter egg, czy coś? Podejrzewam, że tak. Ale może wy mi to wyjaśnicie, drodzy widzowie. Tu jest wszystko zasypane. Tu. Ktoś wylał na tej ścianie zarysy dzwonów. Czyli trzeba będzie zrobić coś z dzwonem, ale nie mamy dzwonów. O! Zdjęcie pociągu. Fajnie to wygląda, tak trochę bardziej steampunkowo niż reszta krajobrazu. A? Co za ból! Proszę cię, kimkolwiek jesteś, pomóż mi odgonić te przeklęte ptaszyska. Dręczą mnie bez końca. Kiedyś posiadałem moc odstraszenia ptaków, ale utraciłem ją. Pobierałem ją z wnętrza burzowego jaja. Pewnego dnia zasnąłem na chwilę, a gdy się obudziłem, po jaju zostały już same skorupy. Teraz pozostał tylko ból, który zadają mi te potworne ptaszyska. Jedynym wyjściem jest dla mnie zdobycie nowego jaja, które przywróci mi utraconą moc. Przyniosłoby mi to ulgę. Jeśli je odnajdziesz i mi je dostarczysz, to odwdzięczę się najlepiej, jak tylko będę potrafił. No spoko. No dobra, co tu jest? Skrytka, która jest zamknięta. Pięknie. Tu jest pociąg. Oro. Szmocjona lalka. No dobra, mogę to zabrać. Masz zamiar dostać się do pociągu? Nie tak szybko. Każdy, kto chce przejść po moim moście, musi udowodnić, że jest tego godzien. To ja zbudowałem ten most i to ja decyduję, kto może po nim chodzić. No serio? A zgin wreszcie. Wykaż się sprytem i przynieś mi fragment jednej z dzikich bestii zamieszkujących podziemne tunele kopalni. Tylko wtedy pozwolę ci przejść tą ścieżką. No spoko, wycofujemy się. A teraz na prawo, na lewo, to chyba na wprost. Latarnia. Latarnia, zielone kryształki. Kto tam? Nie wpuszczamy do środka nieznajomych. Jeśli przychodzisz jako przyjaciel, powinieneś znać nasz znak rozpoznawczy. W przeciwnym wypadku odejdź precz. Odchodzę precz. Jakaś studnia dziwna. Kopalnia i wagoniki.
Koło jest zamocowane, ale nadal brakuje drugiego. Możemy wejść do kopalni. Fajnie tu jest. Winda, która nie działa, bo brakuje guzika. Serio? O, drugie kółko. Drugie kółko. Aha. Znaczy, patrząc po tym, jak to wygląda od tej strony, że to jest takie wszystko zakurzone i w ogóle, to ja się dziwię, że w ogóle cokolwiek tu jeszcze działa, że przejdziemy dalej. Co to jest? Aby usprawnić pracę w kopalni, dostaliśmy do pomocy parę koni. Zwierzęta opuszczono w głąb przy północnych linach. Będą ciągnąć wózki z kamieniami i narzędziami. A to jest truchełko. Truchełko. Coś tu jest naprawdę nie tak. Ja nie wiem co. Więc wychodzi na to, że rozwiązanie zagadki kopalnianej trochę poczeka. A mogę przesunąć ten... Nie mogę. To może przejdę tutaj.
Bądź pozdrowiony, wędrowcze. Tak? Czego ktoś taki jak ty szuka pośród skał? Wiesz, jak to mówią, ciekawość to pierwszy stopień do...
Spadaj.
Mniejsza z tym. Zaspokoję twoją ciekawość. Powiem ci, kto mieszka w wieży na szczycie góry. Nikt inny jak jaszczurczy złodziej. Ukradł moją własność, moje jajo zwane burzowym. Teraz przechowuję je w klatce na dachu swojej wieży. Niestety nikt nie może tam wejść ani wyjść. Zepsuł się jej system obronny. W związku z tym została zaatakowana przez jedną z groźniejszych bestii, które co jakiś czas wyłażą z czeluści kopalni. Spoko. Jeśli zdołałbyś dostać się na dach wieży i zabrać moje jajo, mógłbym ci się odwdzięczyć kluczem do kamiennego schowka na rozdrożu. Podobno znajdują się w nim części niezbędne do uruchomienia starego pociągu, który kursował niegdyś do krainy zwanej Mroźnymi Łzami.
Spoko. To jest to, co tu jest? Żelazna korba. Co ona tu robiła? Nie wiem, co ona tu robiła, ale tu nic się nie da zrobić. A może tu się da coś zrobić? To jest jakaś kombinacja, a my chyba nie mamy żadnej kombinacji.
Możemy najpierw spróbować ją znaleźć. Tu brakuje jakiejś części. Gigantyczne monstrum. Wow. Chociaż muszę przyznać, że ten potworek bardzo fajnie wygląda. W przeciwieństwie do tego. No nic, czas wyjaśnić zagadkę korby. I czas wyjaśnić zagadkę kombinacji. No może to była korba do windy? Nie tędy droga. Powiadasz. Więc to może była korba do tego, co się dzieje dalej. Czyli tutaj. Jest. Pasuje. Pasuje! O, coś się zacięło. Coś się zacięło, ale za to mamy przycisk. Możemy naprawić windę. Juhuhu! Mam nadzieję, że możemy naprawić windę. Przycisk pasuje idealnie. Ding! I oto mamy przywołaną windę. Ale tu co jest? Świder. Czy to jest jakaś kolejna intuicyjna zagadka? Bo tak mi się wydaje. Przestań, bo to jest takie trochę denerwujące. To jest bardzo podobna zagadka jak to z tymi kamieniami. Aha, nie ma brakującego... Jak to nie ma brakującego elementu? O, spoko. No tak, czegoś tu brakuje. Faktycznie czegoś tu brakuje. Tym niemniej jesteśmy na dobrej drodze. Dzienniki. Dzień 115. Wydobywanie kamieni do budowy zamku idzie zgodnie z planem. Dzień 152. Odkryliśmy coś niezwykłego. Pod podkładami kamieni znajdują się złoża zielonych kryształów, które emitują światło. Dzień 182. Podczas pracy zaczęli znikać górnicy. Jesteśmy przerażeni. Pomimo zaistniałego zagrożenia, zamek pozostaje nieugięty w swoich żądaniach. No dobra, spoko. No to dalej. O panie! Ten stwór. O, i metalowe jakieś pudełko. Fajnie wyglądają tu jednak potwory. Bardzo fajnie. No dobrze, możemy teraz włożyć pudełko. Idealnie pasuje.
I uruchomimy wierteło. Wierteło o twarzach dzieci. Zum, zum. Zupełnie po prostu jak remont na klatce w bloku. Też wkurza. Tu coś mogę, tu nic nie mogę. Ale mogę tutaj. Truchło konia, właściwie co z niego zostało. Mogę przejść dalej. Mogę przejść dalej? Kawałek szczypiec. I nawet nie wiem, co to jest. Wiertło już nie działa. Ale coś jest ze mnie tutaj. Lina. Odkryliśmy niepokojący malunek skalny. Ktoś tutaj był przed nami. Mam złe przeczucie. Fajnie, lina na coś się przyda. Znalazłem kilka odłamanych kryształów. Kilka. Tylko kilka. No ale co? To już chyba wszystko, co mogę tu zrobić. A przynajmniej w kopalni. Bestie z kopalni. No, wszystko, co mogę tu zrobić. Więc może teraz tak. Odpalimy tutaj. Ding. O, otwarte.
O, to ty, mój drogi przyjacielu. Wybacz sytuację z drzwiami, ale to w ramach ostrożności. Poprzednim razem, gdy otworzyłem drzwi, wylądowałem w klatce jako pokarm dla bestii. Możesz zrozumieć więc, że od tego czasu jestem dość nieufny, gdy ktoś puka. Jeszcze raz chciałem ci podziękować za uratowanie mi życia w zamku. Jestem ci za to dozgonnie wdzięczny. Czuj się jak u siebie. Ucieczka z zamku nie należała do najłatwiejszych zadań, ale wykorzystałem swoje naturalne zdolności, przemierzając drogę kanałami ciągnącymi się pod zamkiem. Skoro tu trafiłeś, to zapewne widziałeś trzy pustynne posągi. Są to grobowce dawnych królów tej krainy. Legendy głoszą, że w środkowym z nich ukryty jest magiczny przedmiot, dający wielką moc temu, kto go posiądzie. Może to dzięki tej mocy moja rodzina nie musiałaby już żyć w strachu przed oprawcami z zamku. Może. Jeśli mi pomożesz, ofiaruję ci klucz do miejsca, w którym znajdziesz czerwony monolit potrzebny do wytworzenia ogniwa zasilającego pociąg.
Wód! To ogniwo potrzebuje jakieś ogniwo.
Pociąg potrzebuje ogniwa. No dobra.
Aha! Byłbym zapomniał. Weź również tę kamienną płytkę z malowidłem. Mój syn znalazł ją, bawiąc się nieopodal grobowca. Mam przeczucie, że może ci się to przydać w dostaniu się do środka.
No i cóż, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No może weźmiemy jeszcze tą płytkę. Zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze. Dzielcie się wideo ze znajomymi. Dzielcie się tymi linkami i wszystko. Dodawajcie do swoich ulubionych playlist. A ja tymczasem się z Wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek Tormentum Dark Sorrow. Cześć!